Z szopką ruchomą na Nowy Rok z Czernichowa koło Żywca ze zespołu Roztoka. Kierownikiem grupy jest Roman Kos. Kolędowanie z szopką ruchomą na Nowy Rok z Czernichowa koło Żywca ze zespołu Roztoka. Kierownikiem jest Roman Kos. Pięknie pytamy, chywajcie kunom.
Dobry wieczór, gospodarzu nos miły. Już rok minął, jak żeśmy tu nie byli. Już rok minął, jak żeśmy tu nie byli. My was pięknie, gospodyni, witamy i z weselem dla was dzisiaj śpiewamy. I z weselem dla was dzisiaj śpiewamy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szopką do was przychodzimy i tą pięknie wierszujemy. Niech wam na to nowe lato wszystko darzy się bogato. W komorze, w oborze, wszędzie daj Boże. By się wam darzyło, kopiło, a ta we środę dyszli na tor do życia obróciło. W każdym kątku po dzieciątku, a za piecem troje na to wierszowanie moje. Stryj, żeby dużo gorzołki nie piją, a i stryjny nie biją. Fajki dużo nie kurzył, za innymi nie burzył. A żeby to was nie bolało w boku ani w brzuchu, to se teraz chodźcie, jak jest zimno, w baranicy i w kożuchu. Tak to Boże daj.
Tak to, Chłopaki, to zaśpiewamy teraz gospodarzom, gospodyni taką piękną kolędeckę.
Tak to Boże daj.
Śpiewajmy no żwabło. Na mało Bóg Stwórca nieba, a kędy znów go szukać potrzeba. W stajence Betlejem powiła z weselem Maryja syna, piękno nowina. W stajence Betlejem powiła z weselem Maryja syna, piękno nowina. Opiekun Józef był ukochany, ojcem Jezusa był domniemanym. Gorść siana suchego podłożył pod niego w zimnym zubecku, a nie łóżeczku. Gorść siana suchego podłożył pod niego w zimnym zubecku, a nie łóżeczku. Małe pachole, mój Jezu drogi, jakże wytrzymasz ten to mróz srogi. Wóz osłem chuchają, parą ogrzewają, by dziecię spało, a nie płakało. Wóz osłem chuchają, parą ogrzewają, by dziecię spało, a nie płakało.
Pastuszkowie, bracio mili, kaście po tym, co schodzili, po Podlesiu na dolinie stanęli w gęstej krzewinie paść łowiecki. Po Podlesiu na dolinie stanęli w gęstej krzewinie paść łowiecki. A gdy północ nastąpiła, jasność z nieba uderzyła, pastuszkowie zaźrzymali, ze snu się na gwałt porwali, co się dzieje? Pastuszkowie zaźrzymali, ze snu się na gwałt porwali, co się dzieje? Parczy łopy, co się dzieje? Czy już świto, czy już dnieje?
Jakoś jasno świeci z nieba. Co nam teraz robić trzeba?
Łowce i barany są strasznie niespokojne, chcą uciekać w gęstą hojnę.
Pieski z hali pouciekały i w budach się pochowały.
Narodził się Jezus Chrystus, bądźcie weseli. Chwała Mu na wysokości, nucą anieli. Gloria, gloria in excelsis Deo. Hej, nie bójcie się, kochani, o to ja was proszę. Jo, jo, od Boga jest posłany, wieść wam błogą głoszę. Oto tam w lichej stajence Bóg się dla was rodzi. Więc czym prędzej, więc czym prędzej przywitać go godzi. Spieszmy, bracio, do Betlejem przywitać to dziecię. Bo to dla nas, bo to dla nas on się rodzi przecie. Przeto się zbierajmy, pójdźmy witać jego, a każdy co może, niech weźmie dla niego.
Składając mu dary na gęślach zagromy. Tak paniątko nasze w szopce przywitomy.
Nie mości, nie można tę gwiazdeckę, co nos prowadzi prosto w szopeckę. Tam, tam, gdzie nos Pan leży, w żłobie, w ludzkiej odzieży. Tam, tam, gdzie nos Pan leży, w żłobie, w ludzkiej odzieży. Kiedy król Herod królował i nad Żydami panował, w ten czas się Chrystus narodził, by świat grzechu oswobodził. W ten czas się Chrystus narodził, by świat grzechu oswobodził. Tego trzej mędrcy szukali, pilnie się dowiadywali, do Jeruzalem przybyli, że go tam znajdą sądzili. Do Jeruzalem przybyli, że go tam znajdą sądzili. Jo jest tak Herod, król wielki, drze przede mną naród wszelki.
Zgina kolana, czci swego pana. Moja potęga pod niebo sięga, a moja władza wojny sprowadza. Bom ja narodu król żydowskiego, nie ma nade mnie króla większego. A tu mi mówił kapłan mój, że się narodził nowy król, że będzie w moim państwie królować, nad moim ludem panować.
Eee, eee, królu, ratuj swą koronę, bo dziecię owozrodzone niedługo ci ją odbierze. Mówię ci to jako twój przyjaciel szczerze.
Będzie król jakiś nade mną panował? Będzie mi berło rabował? Nigdy nie pozwolę. Jo go zniszczę. Jo moje zamiary ziszczę. Tylko co ja mam zrobić, by z tej udręki się wyswobodzić?
Eee, królu, dam ci poradę. Potraktuj to jak koleżeńską radę. Weź żołnierzy. Niech wybiją wszystkie dzieci, wszystkie, co dzisiaj są zrodzone. Idź na każdą miasta stronę. Nie stędź dziecięcia żadnego, nawet i syna mojego.
Kto mówi? Kto tu jest?
Wojsko, wojska prędko zbierz.
Kto mi to, to tutaj podpowiada? Hmm, chyba to jest dobra rada. Hej, żołnierzu mój oddany! Mam dla ciebie nowe plany. Do Betlejem wojsko prowadź i kos do lat dwóch dziadki wymordować. Nie oszczędzaj żadnego, nawet i syna mojego.
Ale z królu mój panie, co ci winne te dzieciny, twoje wierne przyszłe syny? Nie czyń tego złego dla dobra twojego, a za wielkie oddanie martwym się o ciebie, panie. Eee! Królu, niech cię tego żołnierska łza nie wzruszy, bo się plan twój zaraz skrusy. Eee!
Żołnierzu, ja jestem twoim panem. A więc przestań mącić mi swym gadaniem. Rozkazuję ci mój plan wykonać i niczego nie żałować.
Królu mój panie, jak kozałeś, tak się stanie.
Ach, biada, biada mnie Herodowi, utrapionemu wielce królowi. O, jak ja się źle czuję, zaraz chyba <laughs> zwariuję.
Królu, twe rozkazy wykonano i dzieci pomordowano.
Ach, biada, biada mnie Herodowi, utrapionemu wielce królowi. Utraciłem syna swego, narobiłem tyle złego. Jakaś biała postać się ukazuje, a moja straż jej nie zatrzymuje.
Witaj, królu Herodzie, przyglądnij się mej urodzie. Kości moje wybielone, białą satą oblecone. Seś par butów zdarłam, nim do ciebie, Herodzie, dotarłam.
Chłostuś, chłostuś pani biało, będziesz chodzić w złocie cało, byles tylko zyć mi dała.
I o mego rozkazu dotrzymam i teraz ciebie głowę ściną. No, nareszcie jesteś mój. Już się skończyło twoje panowanie. Do mnie należy steranie. Darem nie wołos, nikt ci nie pomoże. Pójdzie służyć na mym dworze. A za twoje wszystkie zbytki, chodź do piekła, boś ty brzydki. Będziemy cię tam smażyć, prażyć i po mu z tobą ważyć.
Chodź do piekła.
Eee, eee, najdzę, eee.
Chodź.
Eee.
Teraz będzie zetańcował, zetańcował, bo króla diabeł pochował, bo króla diabeł pochował. Zatańcz ze Krakowiaka, Krakowiaka, bo zginęła ta sabaka, bo zginęła ta sabaka. Zatańcz ze tata Dana, tata Dana, będzie tańczył ze do rana, będzie tańczył ze do rana. Zatańcz ze hebrajskiego, hebrajskiego, Krakowiaka żydowskiego, Krakowiaka żydowskiego. Laj, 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 aj, waj, waj.
Zedzie, zedzie, król się znowu zrodzi, więc go tobie, więc go tobie przywitać się głodzi.
Wiem ja o tym, wiem ja o tym, wczoraj u mnie byli, złotą mirrę i kadzidło u mnie zakupili. Aj, waj, waj, aj, waj, waj, dużo zapłacili.
Zedzie, zedzie, trzej królowie bierzą, złotą mirę i kadzidło dla Jezusa wiezą, złotą mirę i kadzidło dla Jezusa wiezą.
Wiem ja o tym, wiem ja o tym, wczoraj u mnie byli, złotą mirrę i kadzidło u mnie zakupili. Aj, waj, waj, aj, waj, waj, dużo zapłacili.
Zedzie, zedzie, wnet ja cię nauczę, jak cię z przodu, jak cię z tyłu, tym kijem wymłócę. Jak cię z przodu, jak cię z tyłu, tym kijem wymłócę.
Aj, waj, waj, mojej brudki nie rusaj, moja brudka kostuje, Żydówka mi ją sanuje. Aj, waj, waj, aj, waj, waj, aj, waj.
Destek leje, słońce świeci, carownica w maśle kłóci, nakłóciła już garnusek, diabełkowi maścić brzusek. I podskakuje jak szalony.
Eee! Jezus masło?
Jeszcze nie, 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 nie.
Eee! A to czemu nie?
Za chwileczkę, za chwileczkę.
Eee! Idę!
Już, już, już. Jezu śliczny kwiecie, zjawiony na świecie, a czemuż się w zimie rodzi, z ciężkim mróz na się przywodzi, nie na ciepłym lecie, nie na ciepłym lecie. A czemuż się w zimie rodzi, z ciężkim mróz na się przywodzi, nie na ciepłym lecie, nie na ciepłym lecie. Oj, witaj ze nas, panie. A cóż się to stało, iście dziś górne niebo tu do nas zesłało?
Jezusicku nasz maluczki, przyjmij od nas dary. To, co mamy tobie, to my, boś ty nas kochany.
Parci, parci, haj bratkowie, jadą jacyś, a w królowie. Jadą królowie bez pole, ujrzeli gwiazdę tam w kole. Hejnom, hejnom, ujrzeli gwiazdę tam w kole. Gwiazda im drogę wskazuje, prosto do sopy kieruje. Hejnom, hejnom, prosto do sopy kieruje. My ze wschodu monarchowie spiesznie tu przybyli, bo jako ziemscy królowie hołd ci złożyć chcemy. To kadzidło, złoto, niesiemy ci szczerze, dajemy z serca ochotą, przyjm od nas w ofierze.
Mirę,
Królowie dary złożyli i Panu się ukłonili. Hejnom, hejnom, i Panu się ukłonili. W drogę powrotną ruszyli, Heroda zaś ominęli. Hejnom, hejnom, Heroda zaś ominęli. Postońmy tu, bracio, razem, zatańcujmy w koło. Pan niebiosów, Pan zastępów, spogląda na nas wesoło. Hej! Hajdukujemy ospod powałem, pokiela są, pokiela są kierpecki całe, pokiela są, pokiela są kierpecki całe. Kieje zedrymy, kieje zedrymy, to se bosu jeszcze lepiej potańcuje, my to se bosu jeszcze lepiej potańcujemy. Hej!
Krakowiocek jeden miał koników siedem, pojechał na wojnę, został mu się jeden. Tam długo wojował, szabli nie wyjmował, szabla zardzewiała, wojny nie widziała. Tam długo wojował, szabli nie wyjmował, szabla zardzewiała, wojny nie widziała. Krakowianka jedna miała chłopca z drewna, a dziewczynkę z wosku, wszystko po krakowsku. Laj, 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 laj. A dziewczynkę z wosku, wszystko po krakowsku. Laj, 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 laj. A dziewczynkę z wosku, wszystko po krakowsku. Jo jest cygon, jo nic nie mam, jeno jedną cyganeckę, co z nią śpiewam. Jeno jedną cyganeckę, co z nią śpiewam. Pod Lipecką, pod Jaworem, gdy księżycek nam zaświeci dziś wieczorem, gdy księżycek nam zaświeci dziś wieczorem. Jo cygonka, jo nic nie mam, jeno tego cyganecka, co z nim śpiewam. Jeno tego cyganecka, co z nim śpiewam. Od wieczora aż do rana, później chodzę cały dzionek niewyspano. Później chodzę cały dzionek niewyspano.
Hej!
Ucieszyli my cię, Jezu, jako my umieli. Niechże się ta twe serduszko powsze co zweseli. Prosimy cię, pobłogosław prosty lud ubogi, bo każdy z nas musi wracać w swe rodzinne progi.
Jezus ułożony na sianie, proszę cię, Krakowianie, byś szedł z nami do Krakowa. Będziesz miał tron na Wawelu i poddanych sobie wielu.
Hola, hola! Nie tak prędko, moi mili Krakowioki. No z Jezusek pójdzie z nami, nam królować pod górami, bo my dobre serca mamy, w Beskidach go powitomy.
Braciskowie moi mili, skończcie kłótnię już w tej chwili, bo on królować będzie wszędzie. Czy to w górach, czy w dolinach, nie zapomnij o swych synach. Syczkik będzie kochał równo. Czy to biedny, czy bogaty, czy jest piękny, czy garbaty.
To jest prawda. Pójdźmy już, bracia, w drogę z wieczora, najpierw wstąpimy do tego dwora i będziemy śpiewać wszędzie o tak wesołej kolędzie, hej, kolęda będzie. I będziemy śpiewać wszędzie o tak wesołej kolędzie, hej, kolęda będzie. Chodzi dziadek, chodzi, o grosicek prosi. Pod kapliczką Marii siado, klusecki zajado. O grosicek prosi. Na zgolenie brudki, na kwarteckę wódki. O grosicek prosi.
Zapłaci wam to święty Jan, żeście kolendę dali nam. Zapłaci wam to święty Jan, żeście kolendę dali nam. Gdzie jest Józef i Maryja, tam się wszystko złe przemijo. Przemijo się złe na dobre, a nastają czasy szczodre. Przemijo się złe na dobre, a nastają czasy szczodre. Ostańcie z Bogiem.
Zostańcie z Bogiem.
Pod kowołem wisi sadło, dejże Boże, żeby spadło, żeby my się podzielili, po kolędzie nie chodzili.